Pięć powodów, dla których warto skorzystać z finansowania pod terminal płatniczy. Punkt numer jeden. Wysoka przyznawalność pożyczki. Co to oznacza? Jesteśmy w stanie załatwić finansowanie nawet do czterokrotności Państwa miesięcznych obrotów na podterminal. Punkt numer dwa. Kiepska historia kredytowa nie jest tutaj problemem. Jeżeli Twój B I K nie jest za dobry, jeżeli ciągną przed Tobą błędy młodości, czy po prostu spłacone kredyty, nic się nie dzieje. Dalej jesteśmy w stanie załatwić finansowanie pod terminal. Punkt numer trzy. Wpisy w K R D są do przeskoczenia. Co to oznacza? Są firmy, które przymkną na to oko lub my jako Firmowe Finanse pomagamy w załatwieniu, aby taki wpis po prostu zniknął na czas przyznawania pożyczki, abyś spokojnie po otrzymaniu finansowania mógł spłacić swoje zadłużenia. Punkt numer cztery. Minimalna ilość dokumentów potrzebna do analizy. Jeżeli chodzi o finansowanie pod terminal, jedyne co będzie nam potrzebne to wyciągi z konta bankowego, na które wpływają płatności z terminali płatniczych oraz ewentualnie raporty miesięczne od operatora swojej płatności. Punkt numer pięć. Wygodna i automatyczna spłata pożyczki. Nie musimy pamiętać o pilnowaniu naszej raty. Taka spłata odbywa się automatycznie każdego dnia. Po zakończonym dniu obrotowym w Państwa firmie z terminali automatycznie część kwoty zostaje przelana na poczet spłaty pożyczki.